Gajusz Juliusz Cezar pochodził z rodziny patrycjuszowskiej, ale zdobył popularność wśród ludu rzymskiego, organizując w roku siedemdziesiątym wspaniałe igrzyska. Zawarł z Pompejuszem i Krassusem tak zwany pierwszy triumwirat w roku sześćdziesiątym, dzięki czemu został konsulem i przeprowadził reformę rolną nadającą ziemię weteranom Pompejusza. Jako namiestnik Galii stworzył potężną armię całkowicie mu oddaną. Wezwany przez senat do powrotu do Italii, przekroczył rzekę graniczną Rubikon i rozpoczął wojnę domową ze zwolennikami senatu i Pompejusza. Pokonał ich w bitwie pod Farsalos w roku czterdziestym ósmym i od tego momentu skupił w swych rękach władzę dożywotniego dyktatora, trybuna, cenzora oraz najwyższe dowództwo nad armią. Przyznano mu ponadto tytuł Ojca Ojczyzny i oddawano cześć boską. Juliusz Cezar został zamordowany w czterdziestym czwartym roku w wyniku spisku senatorów, na którego czele stał Marek Brutus.